Tutaj mój port. Tu słońce mam na czole. I dom, i sad, i kota. Nie do wiary. Natalia na werandzie. Kira w szkole. A babci wchodzą sny pod okulary. Nad klombem ptaka cień przefrunął modry. Grzmi w rękopisie moim epopeja. Dobrze mi tu. I wieje wiatr od Odry. Odurzający i zwycięski, jak nadzieja.
Z czasów szczecińskich ojca zachowały się niestety tylko dwa zdjęcia. Obydwa w ogródku, latem widać kwitnące glicynie na jednym ze zdjęć i ojciec w takim swoim charakterystycznym geście, drapiąc się intensywnie, myśli nad tym widocznie, jak zakończyć jakiś wiersz, jakąś strofę. Na drugim zdjęciu to moja mama, w środku ojciec, a to pani Helena Ładoszowa. W tle widać to otwarte okno pokoju, w którym w tej chwili siedzimy.
Miałem zrobić piękną mozaikę. Mozaikę zrobiłem z wielką przyjemnością. Nigdzie nie mogłem dostać płytek ceramicznych. I wyobraźcie sobie, że ja zrobiłem tą mozaikę z płytek drewnianych. Ona może nie jest arcydziełem sztuki, ale robi na wszystkich bardzo miłe wrażenie. Jest duża i ładna.
Przyszedł nowy dyrektor, to właśnie chciał, żeby to miało jak najwięcej Gałczyńskiego.
Szczecin, 4 lipca 1948 roku.
Drogi panie,
Jestem panu tak bardzo wdzięczna za Błoka.
Jaki pan jest dobry i kochany, że pan o tym pamiętał.
Kot kazał serdecznie pana uściskać.
Jest bardzo poważnie chory na serce.
Niebezpieczeństwo dla życia wciąż jeszcze istnieje.
Chciałam go przewieźć do lecznicy do Warszawy, ale nie wolno go ruszać z miejsca.
Najlepsze słowa od nas dla pana i pani Stefanii. Natalia Gałczyńska.
Treść na kartce pocztowej adresowanej.
Obywatel Julian Tuwim, Paszyńskiego 14, Warszawa.
Adres zwrotny. Natalia Gałczyńska, Curie Skłodowskiej 17, Szczecin, Pogodno.
Stempel Szczecin 5 lipca 1948 roku.
Trudno mówić o szczecińskiej twórczości Gałczyńskiego, ponieważ zaledwie kilka wierszy związanych jest z Szczecinem tematycznie i tym, że powstały w Szczecinie. Niewątpliwie są to dobre wiersze, może jedne z tych lepszych, które Gałczyński napisał.
Naprzeciw mojego okna, w mieście Szczecinie, złoci się w słońcu jemioła, a obłok przy niej. A w dole dziewczyny idą, gwarząc wesoło, lecz tylko śnieg je całuje pod tą jemiołą. Ale jest jedna wśród dziewczyn, wietrzna i morska, ma takie niezwykłe imię. Polska.
Nigdy się nie zastanawiałam nad tym, z czym mi się kojarzy Szczecin. Kojarzył mi się z morzem wyłącznie. Zachwycała go przyroda, cudowne magnolie, których pełno wzdłuż Alei Wojska. Szczecin o tym poecie tak pamięta, bo przecież w gruncie rzeczy jego pobyt tutaj nie był długi. Jego pobyt tutaj był przerywany, to on trwał rok, ale był przerywany, wyjeżdżał z tego miasta, wracał do niego. Czy Szczecin kocha Gałczyńskiego? Ja myślę, że tak. Że tak. Taką miłością odpłaca mu za tych kilka wierszy, które w Szczecinie pozostały, które Szczecinowi są przypisane.
Kiedy przygotowywałam, wpisywałam kolejne zdarzenia tego roku, robiłam sobie taką listę, która się rozrastała, pęczniała, przybywało na niej imprez, to nagle pewnego dnia po kolejnym wydruku zdałam sobie sprawę, że w Szczecinie się dzieje najwięcej. Nie w Krakowie, nie w Warszawie.
Związek Gałczyńskiego ze Szczecinem istniał może jakiś?
No osobistego nie, no tyle wiem, że był taki, że jest taki poeta, to że był w historii naszej, to o tym wiem.
Nie wiem tego, niestety. Powinienem.
Gałczyński mieszkał w Szczecinie. Wiem, że jego córka przyjeżdża tutaj do Szczecina. Jakąś podróż chyba sentymentalną odbywa.
Gałczyński mieszkał i tworzył w Szczecinie, w naszym mieście. Napisał chyba satyrę na Bożą Krówkę, Miasto w Szczecinie, Wiosna w Szczecinie i różne inne utwory.
Gałczyński, Szczecin. Nie, nie odpowiem wam.
Gałczyński wiem, że mieszkał w Szczecinie na Pogodnie. Wiem, że napisał Zaczarowaną dorożkę. No także no dosyć lat spędził w Szczecinie, wiem, że tam dużo tego. Wiem, że miał żonę Natalię i córkę Kirę, która tam teraz kontynuuje jego działalność tą twórczą.
Mieszkał tu przez rok, no może pół. W latach 40. Na Pogodnie.
Nie wiem, szczerze powiem, nie wiem.
No niestety też nie.
Teraz była jego córka, nagrywany był film o jego życiu.
Nie, on w Szczecinie mieszkał.
I miałam pacjentkę na fotelu, która reżyserem była tego filmu i wszystko mówiła i nic nie wiem.
No, przebywał dość długi okres czasu w Szczecinie. Napisał parę dobrych, pięknych rzeczy o Szczecinie, o morzu i mamy jego miejsce w Szczecinie.
No mieszkał tutaj kilka lat, prawda? No i bardzo nas to cieszy, że właśnie u nas był też wielki poeta polski.
Nie wiem.
Bodajże w 1946 roku był ściągnięty tutaj na te tereny przez wcześniej, zaraz po wojnie, pierwszego wojewodę.
No, tu mieszkał po prostu jakiś czas.
Był jednym ze współzałożycieli 13 Muz. Często tam przebywał z przyjaciółmi.
Gałczyński mieszkał w Szczecinie, tworzył tutaj poezję, mieszkał dość długie, długie lata mieszkał.
Nie wiem dokładnie. Bardzo mi przykro.
Tak przecież powstawały te wiersze, w których są tymi śladami, tymi ulicami, tramwajami, które kiedyś jeździły i które, mam nadzieję, jeżdżą i dziś, można doskonale odczytać jego trasy, którymi on chodził po mieście, z kim się spotykał, kogo poznawał.
Mario, jestem od ciebie daleko. Odpoczywam. Tu taka ładna wioska.
A ty jedziesz w tej chwili jedynką przez Aleję Wojska Polskiego. A na następnym przystanku już będzie wiosna.
Szczecinianie przez kolejne dziesięciolecia o Gałczyńskim w sposób niezwykły pamiętają. Zaczęło się to od wodowania statku w maju 1964 roku od inicjatywy wcześniejszej stoczniowców szczecińskich, którzy swojemu budowanemu statkowi chcieli nadać właśnie imię. Wykorzystano całą bardzo piękną inicjatywę stoczniowców do zrobienia kolejnej afery politycznej.
Pisanie.